Dzień dobry. Witam Państwa w ten słoneczny dzień. Opuszczam już miasto aniołów. Zmierzam drogą w kierunku Sacramento, ale to nie jest mój cel podróży. Udaję się do Las Vegas. Ale zanim tam dotrę, to zatrzymam się w małym mieście Barstow. Dlaczego akurat tam? Ze względu na to, że właśnie tam znajduje się fragment starej, sławnej drogi zwanej przez Amerykanów Mother Road, czyli droga matka, Route 66, sławna filmowa droga. Oczywiście przy tej okazji wspomnę też o kilku filmach, które były kręcone właśnie w okolicach tej drogi. Takich filmów było bez liku, dlatego że to jest bardzo długa droga poprzez Illinois, Missouri, Kansas, Oklahoma, Teksas, Nowy Meksyk, Arizonę, po to, aby skończyć się właśnie w Kalifornii. I teraz widzicie mnie Państwo na tle takiego symbolicznego znaku, który zwiastuje nam właśnie koniec tej drogi. Route 66, czyli droga 66, która oddana została do użytku w 1926 roku. Ponad 2400 chyba 48 mil. Taka była łączna długość. Z Chicago do Los Angeles. Przedłużona chyba w 1936 roku do Santa Monica. Obecnie znajduje się pod muzeum tej drogi. Pewnie takich muzeów jest dużo, dlatego że ta droga jest teraz podzielona na takie odcinki, które się zachowały, a w zasadzie już nie ma ciągłości drogi Route 66. A że przyjechałem tutaj dość późno, a jutro rano muszę się zbierać gdzie indziej, no to nie będzie mi dane, żeby wejść do środka do muzeum. A tutaj też jest muzeum kolejnictwa, bo Barstow ma piękną historię właśnie w tej dziedzinie. I no również żałuję, bo to też jest jeden z moich punktów zainteresowania.
W Barstow znajduje się taki piękny, okazały dworzec. Nie wiem, do jakiego stylu to zakwalifikować. Później Państwu coś jeszcze powiem o historii powstania tego miasteczka. Od wielu osób słyszałem wielokrotnie, że zachody słońca nad pustynią to jest po prostu coś spektakularnego. Jutro będę w Las Vegas i żałuję, że nie wsiadłem w samochód, że nie pojechałem gdzieś dalej poza miasto, właśnie na pustynię, zobaczyć, jak to wygląda, ale tutaj mam taki przedsmak, bo przechodząc tym mostem nad tymi torami, to już miałem widok piękny właśnie na tą część tych wzniesień tam w oddali, gdzie tak pięknie zachodzi słońce. No kolory są nie do opisania. Ja nie wiem, czy kamera, czy obiektyw kamery to odda, ale no, spektrum tych barw, które się tak układają, to prawie <laughs> jak nad morzem, jak na naszym <laughs> piękne zachody słońca nad Bałtykiem, ale to jest coś innego mimo wszystko, coś innego. Nie wiem, czy Państwo coś zobaczycie na tych wieczornych zdjęciach, prawie nocnych, ale mamy tutaj stare lokomotywy wystawione, proszę bardzo. Jak widzicie Państwo, wybór tego motelu nie jest przypadkowy. <laughs> Motel Route 66. No, szukałem właśnie tych klimatów tej drogi, tych małych takich moteli, no i nie zawiodłem się, proszę zobaczyć. Niski motel, taki jak właśnie w amerykańskich filmach, ale po prostu ta recepcja wywołała szeroki uśmiech na mojej twarzy. Tak właśnie miało być. Rankiem po przebudzeniu wybieram się, aby obejrzeć ten motel za dnia. No i powiem, że te wszystkie <laughs> zgromadzone tutaj stare przedmioty no robią naprawdę <laughs> wrażenie. Oddając charakter tego specyficznego miejsca. Zgodzicie się Państwo ze mną. Oklahoma City looks so pretty. Hip to kind of tip and go on your trip. Get your kicks on Route 66. Powtarzając za braćmi Coen, że to nie jest kraj dla starych ludzi, ja nie wiem, czy Ameryka to nie jest kraj dla starych ludzi. Ja nie jestem w stanie zaprzeczyć ani potwierdzić tego. W jednym się upewniłem. To nie jest kraj dla pieszych ludzi. Amerykanie Kochają samochody. Tu widzicie Państwo takiego starego Dodge'a i to jest symbol po prostu Ameryki. <laughs> Powiem tak, Amerykanie mają mało w ogóle chodników w takich jakichś małych miejscowościach, bo oni przewidują, że ktoś będzie tam gdzieś daleko szedł, tak? Przemieszczają się samochodami. Benzyna była zawsze u nich bardzo tania, no teraz już tak chyba nie jest. Ale nie wiem, co to powodowało. No jest miłość do drogi. Przecież cały gatunek filmów drogi to jest amerykański pomysł, nie? Poczynając tam od Easy Rider i tak dalej, i tak dalej. I tak by wymieniać, wymieniać, nie? A tu co mamy? No mamy stary Chevrona, stary dystrybutor gazolin. Tam jest jakieś pudło z filmami, zaraz Państwu pokażę, bo to też jest ciekawostka. Filmy wideo w VHS-ie. No i takie stare wyposażenie. Domyślam się, że te urządzenia służyły do wulkanizacji, nie? Że coś tutaj się przyciskało, nagrzewało i zgrzewało się dętkę koła. Wspomniałem o filmie braci Coen. To nie jest kraj dla starych ludzi. Film ten został nagrodzony 4 Oscarami, między innymi Javier Bardem, którego właśnie widzimy na ekranie, zdobył tą prestiżową nagrodę. No tutaj ma rolę po prostu istnie diaboliczną, <laughs> można powiedzieć, okropną. Doskonale zagraną zresztą. Obok niego mamy przyjemność oglądać Josha Brolina, no i Tommy Lee Jonesa. Także obsada jest naprawdę, można rzec, topowa. Finałowe sceny tego filmu odbywają się w El Paso w Teksasie, tak mówi scenariusz. W rzeczywistości jest to Nowy Meksyk, takie małe miasteczko położone właśnie obok drogi 66. Dlatego właśnie pozwoliłem sobie wspomnieć o tym filmie. No i nie tylko. I też ze względu na to, że go bardzo, bardzo cenię i lubię.
W przeciwieństwie do moich kolegów z podstawówki, którzy fascynowali się motoryzacją, zbierali jakieś plakaty, wymieniali się informacjami, potrafili rozróżnić samochody na ulicy, to ja jestem po prostu całkowity głąb w tej dziedzinie. Wiem, że jak podniosę maskę, to tam znajdę silnik, nie, no to na tyle się orientuję, ale już co do marek samochodu to jestem cienki, jestem po prostu słaby. Także nie będę się tutaj popisywał i nie będę Państwu mówił, jakie to są samochody, ale ten jest tutaj, przeczytałem, że to jest Cadillac.
Podobną ignorancją wykazuje się co do wiedzy o motocyklach. Teraz widzicie Państwo na ekranach zwiastun filmu Easy Rider. No to jest taki kultowy film drogi, można powiedzieć. Jak ktoś mówi o filmach drogi, no to pierwsze, co się nasuwa, no to jest właśnie ten film, gdzie Dennis Hopper, który tam gra, ale reżyseruje ten film, Peter Fonda, którego tutaj widzimy, plus oczywiście Jack Nicholson, stanowią właśnie taką trójkę tych głównych bohaterów tego filmu. Oglądając za młodu ten film, zupełnie go inaczej odbierałem, kiedy teraz sobie go powtórzyłem. Dzisiaj bym stwierdził, że ten film jest po prostu zwyczajnie szkodliwy. Żadna to manifestacja wolności, tylko taka gloryfikacja narkotyków i ćpania. Także, no, powiem, doceniam ten film. Zgadzam się, że jest to film charakterystyczny właśnie dla tego gatunku, ale co do jego, że tak powiem, wielkości, to mam duże zastrzeżenia. Głównym walorem tego filmu to są te sceny, kiedy oni po prostu tymi swoimi wspaniałymi motocyklami przemieszczają się, mając za plecami takie piękne panoramy właśnie Stanów Zjednoczonych. Pustynne, górskie. No, tego głównie zazdrościłem, oglądając ten film. Panowie jadą drogą 66, Arizona, Kalifornia, a tu właśnie widzimy tragiczną scenę finałową. Przez moment nam mignęła, która jest też taka troszkę od czapy. No ale nie będę Państwu obrzydzał tego filmu. Dla tych Państwa, którzy nie oglądali, to powiem tylko tyle. No trzeba to zaliczyć, tak? Ten film trzeba raz w życiu chociażby obejrzeć. A na dowód tego, że tradycja przemieszczania się za pomocą motocykli po Stanach Zjednoczonych jest w narodzie wciąż żywa, właśnie macie okazję Państwo oglądać pod moim motelem, tam gdzie się zatrzymałem, zatrzymała się grupa właśnie Harley'owców. Same Harley'e Davidsony. Ten widok pustyni wcale nie był dla mnie monotonny. Może dlatego, że większość życia spędziłem na wyżynach i nizinach <laughs> europejskich i przez cały czas gdzieś się rozglądałem. Tą fascynację pustynią dzielę z bohaterką filmu Bagdad Cafe z 1987 roku filmu, takiej tragikomedii, gdzie właśnie główną bohaterką jest Niemka, Jasmin, nazwiska nawet nie będę się starał powtórzyć, bo mi się to nie uda, zbyt skomplikowane, która właśnie trafia do takiego zapomnianego <laughs> dla świata i ludzi baru znajdującego się na pustyni. Tą właśnie panią, którą tutaj widzicie, czarnoskórą, to jest Brenda, czyli właścicielka tego lokalu, dwoje dorastających dzieci, niemowlę. No i tutaj <laughs> ta Jasmin w takich dziwnych okolicznościach, jak gość z innej planety, pojawia się w tym barze. No, zaprowadza tam swoje porządki, no takie niemieckie, także ordnung, czystość. Zderzenie tych dwóch światów, tych dwóch kultur, no wywołuje takie właśnie tragikomiczne historie. Film bardzo dobry, ciepły. Jeżeli Państwo go nie oglądaliście jeszcze, to zachęcam gorąco, bo naprawdę warto. Piękny, piękny film.
Obiecałem Państwu powiedzieć coś o samym Barstow. No taka amerykańska senna mieścina w środku pustyni Mojave, założona w 40. latach XIX wieku przez, tutaj w nazwę swoją bierze od jednego pana, który nazywał się William Barstow Strong, który był potentatem kolejnictwa. No jak wcześniej Państwo się zorientowaliście, jest tutaj ważny węzeł kolejowy. To, co mnie uderzyło w tym mieście, no to te graffiti, te murale. No po prostu rewelacja. Nie mogłem oderwać wzroku od nich. I obszedłem miasto właśnie w poszukiwaniu, bo wiedziałem, że one są rozmieszczone tutaj wzdłuż dawnej właśnie drogi 66. Wiele możemy dowiedzieć się właśnie o dziedzictwie tego miasta, o jego historii z tychże właśnie takich dzieł, bo tak to trzeba nazwać. Barstow znajdowała się na takiej drodze właśnie handlowej Old Spanish Trail. No i tutaj te tradycje są przez cały czas utrzymywane właśnie przez ten węzeł kolejowy i ten dworzec, który mieliśmy wcześniej okazję oglądać wieczorem, a dzisiaj mogliśmy spojrzeć na niego za dnia. Jednym z moich marzeń, które właśnie spełniam w tym momencie, to jest to, żeby zjeść sobie śniadanie czy jakiś lunch w takim barze, gdzie właśnie do takich kubków dolewana jest kawa. Kelnerka co jakiś czas pytająco zwraca wzrok ku stolikowi i wtedy, kiedy tam się daje sygnał, no to ta kawa się pojawia. Roy's Cafe. Tak się nazywa ten bar, który też miał, jak widzieliście Państwo, elementy wystroju nawiązujące do filmu. A teraz przenoszę się do Calico Ghost.
Gdybyście Państwo trafili do Barstow albo jechali z Los Angeles do Las Vegas, to warto zjechać na chwilę z trasy właśnie do tego miejsca. Calico Ghost Town. Pozostałości takiego miasteczka przykopalnianego. No, jest to uroczo i nie ma nawet dzisiaj specjalnie jakichś tłumów ludzi. Fajnie można sobie spacerować, oglądać wszystkie te stare zabudowy. Zapraszam Państwa. Postaram się Państwu troszeczkę pokazać to miasteczko.
Calico to opuszczone miasteczko przy kopalni srebra, która została założona w 1881 roku i od lat 40. XX wieku no, jest, tak jak wspomniałem, Bez mieszkańców, ale pełni teraz rolę atrakcji turystycznej. Znajduje się tutaj muzeum, dużo sklepów z pamiątkami, można sobie przejechać taką kolejką. O, tutaj widzimy dziewczyny w strojach właśnie takich do epoki, bo też są tutaj właśnie pokazy strojów czy starych obyczajów tego miejsca. Dla mnie jako człowieka, który zajmuje się właśnie takimi lokacjami filmowymi, no to kurczę, no to jak znalazł po prostu sceneria dla jakiegoś westernu. No to nie trzeba specjalnie jakichś budować dekoracji, tylko wykorzystać istniejące budynki. No proszę, no teraz mamy oczywiście tutaj sklepy, tutaj miałem pokusę kupna kapelusza takiego kowbojskiego, no ale no kurczę, bałem się, że pogniecie mi się w walizce, nie wiedziałem dokładnie, jak go tutaj przewieźć do Polski, na głowie nie bardzo. No i tak sobie spacerowałem właśnie po tym miejscu, oddając się właśnie, rozpuszczając wodze wyobraźni, jak tutaj powiedzmy dochodzi do jakichś pojedynków rewolwerowców. A tu właśnie wspomniana kolejka, jest taka malutka stacyjka, gdzie można sobie właśnie kupić bilet. Jest to jedna z atrakcji tego miejsca i tą kolejką sobie tutaj przejechać, popatrzeć właśnie, jak w przeszłości dostarczano właśnie ten urobek z tej kopalni tutaj do miejsc, gdzie był rozładowywany. No cóż, zostawiam Calico z tyłu, udaję się do Las Vegas. Do zobaczenia.